Tymczasem sama Hawana zbliża się ku nam szybko. Mleczna łuna na niebie znaczy bliskość tego Paryża zwrotników.
El caballo no puede perder la flor que le dan, hombre. ¡Caballo viejo!
Cuando el amor llega así, de esta manera, uno no se da ni cuenta. El cauta reverdece y el guamachito florece y la soga se revienta. Cuando el amor llega así, de esta manera, uno no se da ni cuenta. El cauta reverdece y el guamachito florece y la soga se revienta. Caballo le dan sabana porque está viejo y cansado, pero no se dan de cuenta que un corazón amarrado, cuando le sueltan la rienda, es caballo desbocado. Y si una potra la sana, caballo viejo se encuentra, el pecho se le desgrana y no le hace caso a faceta, y no lo obedece a freno ni lo para un pasarrienda.
¡Caballo viejo, carracha! A este caballo, Ernesto, hay que darle dos aspirinas, hombre.
Piękne, istotnie piękne i zgrabne Kubanki wymalowane są w sposób przechodzący wszelkie europejskie pojęcia i dzierżą w rękach olbrzymie, sztywno uwite w piramidę bukiety róż, tak jak je ongiś po dworach wiejskich wiązali u nas ogrodnicy z epoki Andriolego. Malowanie się takie jest moralniejsze niż europejskie, podczas bowiem gdy nasze damy chcą malowaniem coś udać, coś podrobić, Kubanki po prostu traktują malowanie jako niezawisłą gałąź sztuki dla sztuki, na przykład jak tatuowanie się.
Cuando el amor llega así, de esta manera, uno no tiene la culpa.
Quererse no tiene horarios ni fecha en el calendario cuando las ganas se juntan. Cuando el amor llega así, de esta manera, uno no tiene.
Nasie i ty, czekoladowa postaci metysko, która zajeżdżasz po mnie lśniącym pakardem. Mkniemy do miasta. Niebawem nie będzie miał dla nas tajemnic Paryż tropików. Paryż tropików. Paryż tropików. Przebiegali w nieustannym rozboju golf meksykański, morskich. Niech żyje kobieta!
Estoy tan enamorado de la negra Tomasa que cuando se va de casa, qué triste me pongo. Estoy tan enamorado de quién, de la negra Tomasa, que cuando se va de casa, qué triste me pongo. Ay, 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 esa negra linda que me dio bilongo, esa negra santa cámara que me dio bilongo. Por más que me gusta la comida que me cocina, por más que me gusta la café que ella me cuela, por más que me gusta la comida que me cocina, por más que me gusta la café que ella me cuela. Ay, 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 esa negra linda que me dio bilongo, esa negra santa cámara que me dio bilongo. Kikiribu, mandinga, fina los cueros. Preparen candela, pa' afinar los cueros. Preparen candela, pa' afinar los cueros. Preparen candela, pa' afinar los cueros. Mama se quema la malla, mama se quema el sonsongo, candela. Preparen candela, pa' afinar los cueros. Todo el mundo lo baila y todo el mundo Lo goza candela.
Preparen candela, pa' afinar los cueros.
Ay, cande, cande, candelita. Candela.
Preparen candela, pa' afinar los cueros.
Kikiribu,
Mandinga, kikiribu,
mandinga, kikiribu, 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 mandinga,
kikiribu, mandinga, kikiribu, mandinga, mandinga, kikiribu.
kikiribu,
Dzisiaj Kuba jest z górą 3-milionowym państwem, samodzielnym od 1902 roku, kiedy zrzuciła hiszpańskie władztwo. Trochę tam prześmiewają się, świadomi rzeczy z tej niepodległości, która jest na utrzymaniu u wuja sama, ale źle na tym ani Kuba, ani zwłaszcza półmilionowa Hawana nie wychodzi. Wuj sam bowiem ma pugilares dobrze nabity. Rozumiemy więc, skąd ta orgia światła, ten przepych wielkich drapaczy nieba, placów, awenid, którymi nas wita perła tropików, bije w niej tętno potężne wielkiego organizmu Stanów Zjednoczonych. Dosyć powiedzieć, że Hawana ma zarejestrowanych 38 tysięcy automobilów. U wjazdu do portu wita nas wypisany na niebie wielki świetlny napis Fort. Wiele niżej pod nim, mniejszymi literami, na bastionie starego hiszpańskiego portu, który mijamy, transparent Vivat Prezydent Machado. Zestawienie znamienne. Wąską szyją portu, prowadzony przez miejscowego pilota, sunie nasz Leardam bezszelestnie wzdłuż białej Hawany, której domy o szerokich rozwartych halach defilują przed nami. Dołem cichą zieloną wodą idą jakieś zdroiste warkoty i podchlipiwania. Górą światła kolorowe, łuki, gorejące arkady, reflektory, piramidy światła splatają nad nami luminujące